Teraz przyszedł już czas na trochę teorii i powrót do handlowania, ale zanim to zrobimy, to jeszcze się chciałem spytać Adama. Dlaczego ty tam jeszcze coś chowasz, Adam?
Dlaczego pytasz?
To jeszcze się chciałem spytać Marka, dlaczego ty się tak śmiejesz teraz?
No taki ja charakter mam pro.
Co się dzieje z wami, jak ja zadaję takie pytanie? Dlaczego? Obydwaj.
Zamykamy się, nie?
Co się stało? Adam od razu. Dlaczego tak pytasz, maluchu? Mam wstać?
Mamy wyjść?
No. Marek to samo. Taki mam charakter. Zwróciliście uwagę, prawda? Jest coś takiego się w nas dzieje, że takie pytanie wywołuje od razu jakąś reakcję. No jaką?
Obronną.
Nie. Co się z tobą działo w tej sytuacji, jak się tak spytam? Dlaczego ty tam coś chowasz jeszcze? Przypomnij sobie taką sytuację.
O. Gdzie to się to interesuje?
Odczep się, prawda? Odczep się, gdzieś tam jest w...
Tak, dokładnie odczep się, to jest to.
Prawda?
O co mu chodzi? Po jakiś kontekst szukałem.
Mhm. O co mu chodzi w ogóle? A no właśnie, przechodzimy teraz do teorii i chcemy wam pokazać cykl Kolba. Cykl Kolba, który jest podstawą uczenia się ludzi dorosłych, a to, co ja przed chwilą zrobiłem, to próbowałem rozpocząć cykl Kolba. Tak bardzo przepraszam za takie pytania inwazyjne w kierunku Marka i Adama. Nie to było moim celem. Natomiast chciałem pokazać cykl Kolba. Rozpoczniemy go w tym momencie, w którym padło pytanie dlaczego. Najpierw zadałem pytanie dlaczego, fundując wam jakieś doświadczenie. Jak to Magda powiedziała, człowiek się spina. Adam od razu się spiął, Marek się też ustawił obronnie. Czyli zacznijmy to w tym momencie, tu jest doświadczenie.
Doświadczenie, które wywołało emocje. Możemy też nazwać to pewnym przeżyciem. Może niewielkim, ale jednak przeżyciem, tak? Poczułem coś.
Po doświadczeniu spytałem się, co się z wami stało, jak zadałem wam takie nieprzyjemne, inwazyjne pytanie. Powiedzieliście, no ustawiliśmy się obronnie, poczuliśmy się wyrwani do tablicy. Przyszedł czas na refleksję w tym momencie. Po tych emocjach wróciliście na moment do tego doświadczenia i to spowodowało jakieś refleksje.
Refleksje, które w tym wypadku wywołaliśmy. Czyli zachęciliśmy was do tego, żebyście powiedzieli, dlaczego przed chwilą poczułem się spięty? Dlaczego tak zareagowałem, a dlaczego pytasz?
Po refleksjach przychodzi czas, w tym momencie, dopiero po refleksjach przychodzi czas na teorię. Teraz możemy teoretycznie porozmawiać, jak jest zbudowany cykl Kolba. Teraz rozmawiamy o cyklu Kolba.
A w naszym szybkim cyklu Kolba przed chwilą teorią było to pytanie, co się z wami dzieje w takich sytuacjach, jak słyszycie pytanie rozpoczynające się od dlaczego. Takie pytanie inwazyjne. No i tu wtedy mówiliście, co się działo i teraz ja mógłbym dać teorię. Mógłbym powiedzieć, pytanie rozpoczynające się od dlaczego jest bardzo niefortunnym handlowym pytaniem. Chociaż sami uczymy naszych handlowców, że powinni szukać potrzeb klienta, powinni się dowiadywać, co jest dla niego ważne, które fragmenty oferty wybierać, bo będą dla niego najistotniejsze, a inne w ogóle nie będą miały dla niego znaczenia, nie będzie chciał ich słuchać. Więc sami namawiamy swoich handlowców, pytajcie się. Pytajcie się, dlaczego to jest dla pana ważne, co jest dla pana ważne i sami handlowców pchamy niechcący, często tak bywa, w kierunku zadawania pytań rozpoczynających się od dlaczego. Tymczasem jest to niefortunne pytanie, bo pytanie rozpoczynające się od dlaczego jest pytaniem, które się ludziom kojarzy z oskarżeniem, zmusza do tłumaczenia, prowokuje do tłumaczenia. Tak się stało przed chwilą z Adamem i z Markiem.
Wytłumacz się, dlaczego coś chowasz. Wytłumacz się, dlaczego się tak uśmiechasz.
Odczep się. Odczep się, to było słychać w waszym głosie. To nie twoja sprawa, co ja tam chowam, albo dlaczego się uśmiecham. No to skoro już jesteśmy w tym miejscu cyklu Kolba i mówimy o teorii, to jeszcze poszukajmy jakichś rozwiązań, jak inaczej zadać takie pytanie, żeby nie użyć tego, żeby nie padło to niefortunne słowo dlaczego.
Czy mogę zapytać?
Czy mogę zapytać? Ale wie pan, ja jestem zadowolony z dotychczasowej obsługi, nie chciałbym z żadnym nowym wydawnictwem współpracować. Ciśnie się na usta w sensie dlaczego. To jak zadać inaczej, żeby nie użyć dlaczego? Poszukajmy jakiegoś.
Czy może mi pan podać powód takiej decyzji?
Super. Na przykład. Czy mógłby pan mi podać, czy może pan mi podać powód tej decyzji? Już nie pada. Dlaczego? A pytanie ma dalej ten sam sens.
Proszę powiedzieć, co przekonuje pana do współpracy. I to proszę już jest zupełnie inną formą niż wytłumacz się. No dlaczego? No dlaczego nie chcesz z nami <laughs> współpracować?
Wczoraj pani z UPS się zapytała, dlaczego, a mogę zapytać o powód pana rezygnacji z Cyfry Plus? Ale to było, widać, że było po prostu szkolenie, że było takie.
Ładnie.
Była szkolona i ominęła tą rafę, jaką jest naprawdę pytanie dlaczego.
Bo nie. To jest to pierwsze, co możemy usłyszeć. Dlaczego? Bo nie. I to powinno pani i panu wystarczyć.
I cykl Kolba zamkniemy w tym momencie jeszcze ćwiczeniami. Po doświadczeniu, po wywołaniu jakiejś emocji, jakiegoś konkretnego przeżycia. Przyszedł czas na refleksję, po refleksjach dopiero następuje podsumowanie teoretyczne, a potem wprowadzanie tego w czyn, praktyka. Kolejne ćwiczenia, które już uczą, jak nie używać słowa dlaczego, jak je omijać, czym je zastąpić.
Na przykładzie krótkiego jednego zdania. Dlaczego tam coś chowasz do torby, Adam? I dlaczego, Marek, uśmiechasz się? Dwóch zdań. Zatoczyliśmy szybko cykl Kolba, czyli podstawę uczenia się dorosłych. To jest cykl. Dorośli uczą się najskuteczniej wtedy, jeśli przejdą wszystkie cztery etapy cyklu. Zaraz będziemy rozmawiali o miejscach, w których zaczynać, ale to, co jest najważniejsze w cyklu Kolba, jeśli planujecie coaching dla swoich podwładnych, to tak go zaplanujcie, żeby zatoczyć cały cykl Kolba, żeby przez wszystkie te stacje wasz handlowiec przeszedł razem z wami pod waszą opieką. Tak też się buduje programy szkoleniowe. Dzień szkoleniowy jest zbudowany z kilku cykli Kolba, które wszyscy tutaj na sali powinni pokonać, żeby nauczyć się jak najskuteczniej. No i teraz zwróćcie uwagę, chciałem wrócić do takiego momentu, w którym Marcin bardzo prosił drugiego Marcina, uczącego jazdy konnej, że chciałbym wreszcie dostać trochę teorii. Każdy z nas uczy się na różne sposoby. I każdy z nas lubi rozpocząć cykl Kolba od innego miejsca. I to należy uszanować. My nie wiemy. Na przykład jest tutaj 9 osób na sali szkoleniowej. My już powoli możemy mieć jakieś swoje opinie, kto lubi najbardziej od czego rozpoczynać cykl Kolba. Nieważne. Ważne, żebyśmy przeszli przez wszystko. I to jest duży ukłon w kierunku Marcina, nauczyciela, że zmienił swój plan coachingowy nauki jazdy konnej. Pomimo że planował cały czas uczyć nas przez doświadczenie, to zrozumiał, że my potrzebujemy, szczególnie Marcin, bo Marcin rzeczywiście bardzo bronił tej sytuacji. Ja chcę teorii. I włączyłeś teorię do swojego programu.
Ja się boję doświadczeń, które mogą mnie spotkać. Najpierw mnie oswój z teorią.
Podobna rzecz się stała z Adamem. Jeśli ja nie byłem przy tej grupie, ale z tego, co słyszałem, jak Adam opowiadał, jak będzie uczył żeglarstwa. Chciałeś zacząć od teorii, ale jednak zdecydowałeś się wyjść na wodę, zdaje się.
Tak, dlatego że jakby grupa stwierdziła, że oni wolą najpierw trochę praktycznie zobaczyć, o co chodzi, a dopiero później przejść do teorii.
Ale też tu padła taka propozycja, czy zaczynamy od teorii, czy zaczynamy od teorii poprzez praktykę. Czyli wejdziemy na łódkę i tam będziemy poznawać teorię. Obydwaj panowie powiedzieli, tak, wchodzimy na łódkę, tak chcemy, tak wolimy.
Tak wolimy.
Mhm. Jest wielu ludzi, którzy lubią naprawdę zaczynać od doświadczenia, przeżyć coś najpierw, potem się nad tym zastanowić, a dopiero potem szukać teorii, ale też należy pamiętać o tym, że są tacy ludzie, którzy wolą zacząć od teorii. To są takie momenty szefa z handlowcami, kiedy szef siedzi na coachingu jak na szpilkach, bo widzi, że jego początkujący handlowiec właśnie psuje ważny kontrakt. I jest taki moment, kiedy trzeba zdecydować, czy ja już się włączam i ratuję sytuację, czy ta sprawa być może jeszcze da się naprawić ją później, albo poświęcę nawet tę sprawę na ołtarzu jego przyszłego doświadczenia i trudno, niech się poparzy.
Niech zepsuje, niech zniszczy ten kontakt z klientem, niech nie doprowadzi do podpisania tego kontraktu, ale za to zafunduje sobie takie doświadczenie, po którym będzie miał tyle, to obudzi w nim sporo emocji, to da mu tyle refleksji, że potem się nauczy. I jakiś twój przykład.
Spróbujmy na to nałożyć takie praktyczne, handlowe doświadczenie i doświadczenie w pracy coacha, szefa z handlowcami. Po pierwsze trzeba powiedzieć, że to nie jest teoria, cykl Kolba, bo David Kolb, który to opisał, nie stworzył teorii, tylko opisał jakby naturalny proces, najbardziej skuteczny proces uczenia się. Jeśli popełniamy błąd i wyciągamy z tego wnioski, sięgamy do źródeł, jakby to można zrobić inaczej, a potem wdrażamy w praktykę, to to jest jakby najskuteczniejszy sposób uczenia się czegokolwiek tak naprawdę. Najczęściej mówi się o uczeniu dorosłych, ale tak naprawdę jako dzieci uczymy się dokładnie tak samo. Jak sobie poparzymy palce, po raz pierwszy to już wiemy, że mama miała rację mówiąc nie dotykaj, bo to jest gorące. Ale musieliśmy tego doświadczyć, bo nie wierzyliśmy w teoretyczne zapewnienia, że to faktycznie możecie poparzyć. Ponieważ jest to cykl, w związku z tym w różnych momentach nasi handlowcy doświadczają różnych rzeczy. Gdybyśmy na to nałożyli już doświadczonego handlowca, nie takiego, którego przygotowujemy dopiero do zawodu, tylko takiego, który pracuje już kilka lat, to oczywiście on doświadczenia wyciąga z codziennej praktyki. I są takie spotkania handlowe, które dostarczają tych doświadczeń i przeżyć, a są takie, o których się zapomina już następnego dnia. Po tych z doświadczeniem budzą się refleksje, choć nie po wszystkich, a powinny. Zawsze namawiamy handlowców do tego, żeby poświęcili parę minut po każdej wizycie handlowej na szybką analizę tego, co mi poszło dobrze, a co ewentualnie mógłbym zrobić lepiej. I tutaj też specyfika jakby no naszej natury, naszej mentalności, zwłaszcza polskiej. Lubimy roztrząsać porażki, niespecjalnie lubimy się zatrzymywać przy sukcesach. Jeżeli osiągnąłem sukces, to tak miało być. Przecież zaplanowałem, więc mam sukces, tak? Nie analizujemy, czy ten sukces był wynikiem mojego planu, czy sukces był wynikiem paru przypadkowych rzeczy zupełnie ode mnie niezależnych. Tak często jest w firmach, które realizują fantastyczną strategię, osiągają świetny wynik na koniec roku i zarząd jest przekonany, że wykonał plan, który sobie założył na początku roku. Czasami zadajemy trudne pytania, sprawdźcie, czy na pewno ten sukces miał związek z planem. Czy nie włączyły się inne czynniki, które spowodowały, że wam się udało, a tak naprawdę planu nie zrealizowaliście nawet w połowie. Podobnie jest z handlowcem, który nawet po kilku latach pracy co pewien czas powinien wracać również do teorii. To jest taki zawód, w którym się chyba najłatwiej popada w tak zwaną rutynę. Zaczyna się chodzić na skróty, zaczyna się popełniać błędy, których się już nie zauważa. Dlatego jest tak ważna rola coacha jako zewnętrznego obserwatora, który może te błędy wychwycić i może naprowadzić handlowca na teorię. Wróćmy do teorii. Wróćmy do tego, jak zadawać pytania, żeby nie strzelać między oczy klientowi. No ale dlaczego? Dlaczego panu ta oferta nie odpowiada?
Ja mam swoje takie ciekawe doświadczenie, doświadczeń wiele, ale jedno szczególnie zapamiętałem. Kiedy już byłem szefem sprzedaży i doskonale wiedziałem, jak prowadzić rozmowę handlową, wybrałem się do sporej firmy pod Żywcem z moim handlowcem i tam przedstawiliśmy propozycję tak zwanego programu reklamowego na sporą kwotę, nie pamiętam wtedy 30 parę tysięcy złotych. Czwarta okładka w książce telefonicznej, bielskiej, no dość droga reklama. To już było kolejne spotkanie, klient jakby był przygotowany, że przyjedziemy z poważną propozycją. Handlowiec tą propozycję przedstawił. W pewnym momencie widziałem, że się zająknął z ceną, no bo cena była duża, więc ja tą cenę wypowiedziałem. I kosztuje to 35 tysięcy powiedzmy. No i tutaj teoria nakazuje zamilknąć, żeby klient mógł powiedzieć, co myśli o cenie. I klient zaczął mówić, co myśli o cenie, bo klient powiedział coś takiego, no wie pan, ja w tym momencie się włączyłem i zacząłem na spokojnie tłumaczyć, ale wie pan, nakład, pełny kolor, tak, jakość druku, lakierowana okładka, poziom jakby dostępności tej książki, wysokie badania używalności i tak dalej, i tak dalej. Jak już się tak na spokojnie wygadałem, to klient dokończył swoje zdanie. Nie, wie pan, ja myślałem, że to będzie znacznie droższe. Ja już wtedy wiedziałem, jakby miałem za sobą teorię, wiele praktyki, ja wiedziałem, że tego nie należy robić, że klient do końca musi powiedzieć, co myśli o propozycji. Popełniłem ewidentny błąd. Pamiętam go do dzisiaj i po tym przypadku już mi się nie zdarzyło bronić ceny, zanim klient da mi sygnał, że w ogóle trzeba jej bronić. I to takie moje ciekawe doświadczenie. I to, co ciekawe, wczoraj rozmawialiśmy z Andrzejem o tym, ja o wiele bardziej pamiętam to moje doświadczenie niż ileś takich błędów handlowców, z którymi jeździłem, dlatego że to nie były moje przeżycia, tak naprawdę to były ich przeżycia, a to przeżycie było moje. Ja się tak głupio poczułem w tej sytuacji, że wystrzeliłem z czymś, co zupełnie nie było potrzebne, że zachowałem się zupełnie nieprofesjonalnie. No i gdzieś tam do końca rozmowy cały czas już myśl, kurczę, ale dałem ciała. Już nie byłem w stanie normalnie tej rozmowy prowadzić, bo ten błąd niestety wywołał takie emocje. Wywołuje to przeżycie dlatego, że Adam dzisiaj powiedział o pozytywnym wzmocnieniu, o wzmacnianiu tego, co dobre w coachingu. I tu chyba takie miejsce, żeby krótko powiedzieć, czym się różni, ja zawsze używam takiego porównania. Coaching amerykański od coachingu polskiego. Amerykański coach to oczywiście w dużym skrócie powie, świetnie, rób tak dalej, zastanówmy się, jak jeszcze lepiej mógłbyś to robić, a polski będzie raczej skłonny powiedzieć, wiesz, tam to robisz świetnie, ale to raczej zwaliłeś, teraz zastanówmy się, z czego wynikały twoje błędy. Różnica jakby niewielka, ale dość zasadnicza, że tam nastąpiło właściwie tylko wzmocnienie, nawet rzeczy, które jeszcze nie potrafię. A tutaj nastąpiło jednak pewne zatrzymanie mnie, wytknięcie błędów i teraz dopiero startujemy od tego miejsca.